Dosłownie chwilę spędziłem z BloodHunt, czyli nowym Battle Royalem, który ostatnio był obecny w fazie zamkniętych testów. Były to testy alfa i trwały chwilę, bo zaczęły się 2 lipca o godzinie około 13, aby zakończyć się 4 lipca mniej więcej o tej samej porze. Krótko, bardzo krótko i trzeba przyznać, że ostatnie godziny były pod znakiem zapytania, jeżeli chodzi o ilość chętnych do zabawy. Na mecze czekało się dłużej, a finalnie tych grupowych nie rozegrałem wcale, bo i na partię solo musiałem chwilę postać, dajmy na to 3, 5, 7 minut. Jakie są jednak wrażenia? Zapraszam do oglądania. Trzeba tutaj podkreślić, że mało który producent w zakresie alfy pozwala odbiorcom na nagrywanie materiałów w ostatnim czasie, więc to spory plus, że już teraz można podzielić się takimi swoimi odczuciami. Te są różne. Jedni z tego co widzę są bardzo entuzjastyczni, ale na Discordzie wydawców jest też gromada ludzi bardzo niezadowolonych. I jednych i drugich rozumiem, ale zacznijmy sobie od innej dosyć dyskusyjnej kwestii. W sensie BloodHunt ma niestety jeden bardzo poważny problem, z którym musi walczyć już na starcie. Jest Battle Royalem, który przez ostatnie lata każdy z nas połknął, zwrócił, po czym zjadł jeszcze raz i teraz odbija mu się niesmacznie. Wybaczcie, to niezbyt estetyczne porównanie, ale taka jest prawda, taka jest rzeczywistość. Dokładnie tak było z karciankami, grami MOBA i chessami. Na początku fajnie, bo nowa treść, bo coś ciekawego, świeżego, a później napłynęła fala mniej lub bardziej nudnych kopii, które chciałem odciąć kawałek tortu i nadal raz na jakiś czas w ręce graczy trafia niedobitek. BloodHunt ma tutaj o tyle lepiej, że się wyróżnia, bo faktycznie no Battle Royale o wampirach nie widziałem, a ten jest darmowy, mroczny, tylko pytanie, czy ma to szansę się utrzymać. Trudno w tym momencie jednak jednoznacznie wskazać, jak wielki sukces czy też wtopa czeka BloodHunt, bo lista potencjalnych zmian względem alfy jest spora, więc w tym momencie wypada po prostu jako tako opisać koncept, który jest, no nie oszukujmy się, prosty. Wchodzimy na mapę wypełnioną graczami w okolicach 40-45 oraz NPC. Jesteśmy wampirem, więc logiczne, że pijemy krew, a przy okazji w ramach typowo royalowej stylistyki możemy także zbierać uzbrojenie i tak dalej, i tak dalej, aby stać się tym najpotężniejszym wampirem w meczu. Do tego dochodzi strefa mgły. Dla ścisłości całe uniwersum to Vampire the Masquerade, co wiąże się z konkretnymi zasadami. Przede wszystkim będziemy mogli skorzystać z możliwych 6 klas postaci rozdzielonych między 3 klany. Są to klany znane właśnie z uniwersum. Każda z klas ma swoje określone moce i dajmy na to brutal, bo tak gra jest w języku polskim, ma przykładowo cios z falą uderzeniową i prawdziwą odwagę, a sabotażysta przykładowo pozwala użyć bomby ściekowej. Tym samym zabawa każdym bohaterem ma swoje wady i zalety w starciach. Rozgrywka dzieje się na terenie dosyć fajnie zaprojektowanym, muszę przyznać, zróżnicowanym i co istotne dla wampira stanowiącym po prostu ogromne pole do kombinowania, bo w zasadzie biegając po świecie trudno odczuć jakiekolwiek ograniczenia. Strzeliste budynki to nie problem, porozrywane elementy rusztowań czy większe przepaści między budynkami też nie stanowią ślepego zaułka.
Bohaterowie obserwowani z perspektywy trzeciej osoby bez problemu skaczą, ślizgają się i wspinają, więc każda partia pozostaje dosyć dynamiczna, chociaż co bardziej pamiętliwi powiedzą, że Ubisoft też miał takiego dynamicznego Battle Royale, z którego nic nie wyszło i z tym się zgodzę. Faktycznie ma to swoje plusy i minusy, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj ze skakania i wspinaczki, które są bardzo naturalne i intuicyjne, czerpałem znacznie więcej satysfakcji. Zresztą, jak na alfę pozycja działa bardzo płynnie na detalach ultra, więc optymalizacja przynajmniej na ten moment stanowi dużą zaletę, a i też trzeba oddać, że BloodHunt wygląda ładnie. Jest być może momentami zbyt plastikowy, patrząc na modele postaci, czy też otoczenie, ale klimatu odmówić trudno. Z tego co widziałem, społeczność domaga się tutaj perspektywy FPP i być może jest to zasadne, ale z pewnością jako tryb, a nie wyłączność, więc jakby miał się pojawić, to fajnie, gdyby był tuż obok trzecioosobówki. Skupiając się jednak odrobinę bardziej na mechanikach. Tak jak mówiłem, na mapie poza graczami są także NPC, którzy mają formę różną. Jedną z nich jest grupa uzbrojonych jednostek, która poniekąd poluje na wampirów. Są bardzo mocni, stanowią swoiste wyzwanie, można z nimi walczyć. Są też zwykli cywile, których krew podreperuje nasze zdrowie, ale także może zafundować bonusy naszemu wampirowi w postaci buffów. Pić krew zatem warto, jednak warto z rozwagą, bo zabicie NPC-ta może skutkować ujawnieniem na minutę naszej pozycji na mapie. Wówczas zaczynają się łowy, a że zabicie realnego wampira to cenna zdobycz, to każdy będzie na was polował. Możecie mieć przecież broń wyższego tieru albo artefakt dający przykładowo podwójny skok, który w tej grze przy jej całej wertykalności jest gigantycznym benefitem. Przy okazji mamy opcję obserwacji terenu poprzez uruchomienie specjalnego zmysłu, który działa niczym skanowanie w poszukiwaniu wroga. Jest też diabolizacja, która po unieruchomieniu przeciwnika pozwala przywrócić pełne HP, wpływa na nasze buffy, no i oczywiście lutuje oponenta. Warto więc ją robić, bo jest wartościowa dla mocy naszego wampira. W ogóle mówiąc dodatkowo o samym zabijaniu czy też byciu zabijanym, gra pozwala na samodzielną regenerację. Tym samym jeżeli nie zostaniecie ukatrupieni, to po kilkunastu sekundach trafnego ukrywania się wampir wstaje i jest gotowy do dalszej zabawy. To pozwala przedłużyć rozgrywkę i zawsze warto walczyć o kryjówkę, bo powalenie nie oznacza pewnej przegranej. I wydaje mi się, że w tym momencie mamy maksymalnie dobrze skondensowany i obiektywny opis zabawy, który pozostawiam wam tutaj na dany moment bez większej oceny. Mogę jedynie wspomnieć to, czego brakuje, bądź też co jest oczywistym niedopatrzeniem. Po pierwsze, nie było możliwości grania ze znajomymi, tym samym realizacja meczy w tym momencie jest absolutnie losowa, ale wydaje mi się, że kwestią czasu będzie dodanie właśnie takich możliwości. Niestety zbieranie itemów wygląda no trochę źle albo inaczej, pozostawia postać w sytuacji pewnej bezradności. Generalnie w tak dynamicznej walce pewne rzeczy powinny dziać się automatycznie. Tutaj natomiast nie dość, że armor podniesiecie, to trzeba go jeszcze założyć z paska ekwipunku bo sam się nie zakłada. No i finalnie do tego dochodzi animacja przypinania kamizelki. Fajnie wygląda, ale praktyczne to w stopniu żadnym. Wielu ludzi wskazywało również na ogromną moc broni do walki w zwarciu, bo tak, mamy tutaj trzy sloty, dwa na snajperkę i do tego przykładowo AK, a do tego jakieś ostrze. No i tutaj muszę przyznać z ręką na sercu, bardzo mocno miecze zbagatelizowałem, bo potraktowałem je podobnie jak w każdym innym Battle Royale'u. Są, ale raczej ich nie używam. Zresztą podczas rozgrywek, w których uczestniczyłem, też mało kto po miecze sięgał. Dopiero czytając Discorda zauważyłem, że część osób, być może grających dłużej, właśnie na ten case zwróciła uwagę, że miecze są bardzo istotne i potrafią być OP. No i tak to wygląda z tym Bloodhuntem, Battle Royalem w świecie wampirów. Wszystko za darmo, do tego podobno item shop z kosmetykami, które mają nie mieć absolutnie żadnego wpływu na rozgrywkę. Jak to wyjdzie przy premierze, zobaczymy, bo z jednej strony jest fajne uniwersum do zagospodarowania, z drugiej przesycenie gatunkiem, które może odbić się czkawką. Obserwować zawsze warto. To tyle ode mnie na dzisiaj, do usłyszenia, cześć!